Jak oglądacie właśnie moje szoty z anarchii, to możecie być zainteresowani serwerem craft M C kropka p l, który oferuje tryb Anarchia S M P, który jest odzwierciedleniem trybu Anarchia Practice, czyli masz tam itemy z anarchii i bawisz się dobrze z innymi graczami oraz tepasz się do trapów. Spod tych shotów losuję sponsora na całą edycję tego trybu, także napisz swój nick w komentarzu i wyczekuj na wyniki.
Tutaj można bardzo dużo potracić, nie? Można bardzo dużo potracić. Wtedy ja nie odpowiadam za to, co, za to, kto się do mnie tepa, więc jeżeli ktoś się będzie tepał, to musiałby to grubo przemyśleć, ale wtedy też mogą być sojusze, to takie nie jest fair. Ja myślę, że pomysł jak najbardziej dobry, lecz na pewno na moją korzyść S pisze. No właśnie, a co jak się pięć osób zgada, żeby cię zabić na przykład, nie? Eee, no nie wiem, też nie chcę dawać takim braku możliwości ucieczki w sumie. Bratek jest pewny siebie <laughs> po prostu. Dobra, słuchajcie, to zrobimy w takim razie obsydianową. Obsydianową zrobimy. Cuba obsydianowego. Bedrock to nie jest chyba dobry pomysł ogólnie. Dobra, jeszcze trochę większy, co? Żeby była powierzchnia do klepy lepsza. Oczywiście ja to potem usunę, żeby nie było, że wiecie, bo to potem usunę. Ile zarabiasz rocznie, ile masz lat? Dobra, taki cube myślę, że G. Grubsze ścianki byś proponował. Dobrze, zrobimy grubsze ścianki w takim bądź razie. Dobra, zrobimy tak, żebym wiedział, gdzie się rozpocznie ścianka. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Zrobimy pięć, <laughs> pięć bloków grubości ścianki. To nie musi być jakieś ultra duże generalnie, w sensie ultra wysokie. No i oczywiście też podniosę w sumie podstawę z tego, nie? Podniosę też podstawę z tego. E, dobra, tutaj zrobimy, a też pięć, dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pyk. Ja myślę, że to będzie tak, że ktoś wykopie wyjście i każdy potem stąd sobie wyjdzie na luzie, nie? Więc także luz, spokojnie. I tak, jeżeli nie chcecie się tepać, nie tepajcie się. Jeżeli, wiecie, myślicie, że zginiecie, nie tepajcie się. Bardzo ważne, ten, kto chce się bić tutaj w tej giga cubie obsydianowym, zapraszam. T P A do mnie, ten, kto chce się bić. Można zginąć, ja uprzedzam, że zginiecie tutaj. Nie odpowiadam za stracone itemy. I tutaj obserwujemy, tak, z widzami. Obserwujemy. Podłoga? A właśnie, może podłoga. To jest bez kitu. I tepam za jakieś parę sekund. Dobra, seto, obsydian. Trzy, trzy warstwy na dole, trzy warstwy na górze, pięć z boku. Także tepajcie się. Traci się kostium po dedzie? Nie, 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 te, nie traci się. Nie traci się. Dobra, kochani. Tepam. T P accept, gwiazdka, wpisuję za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ej, co jest? trzydzieści osiem próśb. Dobra. E, rozpoczyna się giga walka. W gigacubie. Oj, będą... Ojejku, chyba są lagi.
No to troszkę słabo, że... Co to jest za sektor? Okej. Dobra, już powoli się ogarnia, ale tu jeszcze... O Jezu, ludzie się tutaj jeszcze im nie, po, nie, poza, <laughs> nie pozaładowało. Chyba ludzie mieli długie loading screeny tepania i wielu osobom się nie <laughs> pozaładowało. Dobra, słuchajcie. No jest tutaj rzeźnia, jest tu rzeźnia. Jedna osoba zaczęła kopać tunel do wychodzenia. Tak to... No, nie tak to inne osoby raczej nie wyszły. Tutaj ktoś się próbuje zakoblowywać. Ej, dużo jest niewidzialnych, naprawdę dużo jest niewidzialnych. Dobra, gdzie jest Esik? Gdzie jest Esik? Gdzie jest Esik? Jest tutaj Esik, Boże, patrzcie, co on tutaj robi. Ej, y, ogólnie myślałem, że więcej anarchicznych się tu tepnie. Myślałem, że więcej. Jeśli będziecie chcieli, zrobię może drugą turę. No, Esik się skupia tutaj na anarchicznych, więc y, anarchiczni mają przewalone. Totemy idą, patrzcie jaki lucik, pyk, wszystko do sakiewy poszło, ale... Ale niewidzialni też tu będą mieli swój... Yy, będą mogli pozgarniać item. Patrzcie, tutaj Hubiks jak czeka na itemy, sobie będzie zbierał. No ładnie, ładnie Esik tutaj ciśnie. Dobra, proszę bardzo. Eventówki sobie pobrali ludzie, widzę. Jakieś parawany, wszystko. Jedna osoba się tylko przekopała przez ściany obsydianowego. Nie, dwie. Okej, są dwa wyjścia z obsydianowego boksa, jak coś. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Esik tutaj zaczyna tańce swoje, no. Ale nie, no czy kolega ucieknie przed S-em? Myślę, że jest taka szansa. Oj, ale go sknokował. Dobra, to już chyba nie ma szansy. Tutaj jest kolejne wyjście. Porobie, porobie, porobione jest parę wyjść. Sprawdźmy itemy tego zioma. On ma elytrę, o kurde! I ma sakiewę. Oj, bratku, ale ja uprzedzałem jak coś, że yy, żeby się tepać na własną odpowiedzialność. Patrzcie, czy kolega... Patrzcie, tutaj go... Okej, dobra, ziomek ucieknie raczej. Elkę ma, patrzcie, założę Elkę i spierdzieli, no. Dobra, Oski chyba wraca do Cuba. Nie, nie będzie marnował czasu. Ej, mega klepa tu się zrobiła. Podoba się to dla mnie.
Ej, co jest? Myślałem, że tu po... Myślałem, że tu w dziesięć sekund powstał trap, nie? To by byłem mega zdziwiony. No i tutaj jakieś diaksiki. Yy, wykończenie. E Q warte jeden milion, no. Oj, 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 oj. Chmurka ity. Ej, widzieliśmy go! O, jakiś Steve'ek zabrał ity, tu kolejny bierze ity i loga. Mocne. I dużo diaksików. Patrzcie, ile tu itów leży. Jaki to jest... <gasps> Boże, jaki to jest, patrz. O, ustawił se homa, pyk, wziął i loga. Piękne, piękne dla diaksików. Tu ktoś jest na górze, dobra. Gdzie jest Esik? Jest tutaj. Dobra, będzie wykańczał. Wykańczał będzie wszystkich po kolei. Pyk, pyk. <laughs> Ja pierdziel. Co on ma w inwentory? Ej, przygotował się, mocno się przygotował, powiem wam. Ale myślałem, że będzie miał więcej setów, szczerze powiedziawszy. Walentynkowe serca sobie wziął, żeby postakować. I co, chcielibyście powtórkę, jak to się skończy, czy nie? Yy, jeszcze raz takie tepnięcie zrobić. Tak. <clears throat> Dobrze. Yy, w takim razie... Yy, w takim razie chyba zrobimy, jeżeli chcecie. Ładnie. No to już same Steve'ki pozostawały i ludzie, którzy chcą ten dropik sobie zgarnąć, nie? Maja Wiśniewska tu jeszcze bierze jakieś ostatnie... Ciekawe, czy oni mają sojusz z S, czy nie? <laughs> Poczekaj chwilę, no poczekam, poczekam, jasne, tutaj jeszcze niewidzialni sobie zbierają lucik. Ej, ale naprawdę dużo jest tu tych niewidzialnych, powiem wam. <laughs> Ten, ten wędkuje. I co? No i Esik, no. I co? I co, Esik, dropło coś dobrego? Tam była szansa na ziomeczka z sakiewą, z elytrą. Czemu? A rekrutacja do administracji jest od szesnastu lat? To jest to spowodowane podpisaniem umowy. Czasami robicie, czy czasami robicie wyjątki? Wiesz co? No to jest taki wiek, gdzie już ktoś myśli dosyć trzeźwo i ogarnia po prostu, nie? Bedrock jeden do jeden box. Uuu. No ogólnie mogę zrobić, mogę zrobić ten box z Bedrocka, nie? Mogę go zrobić z Bedrocka. To już nie wiem, czy... No kurde, nie wiem. To już jest trochę za mocne, bo powin... tak czy siak powinna być możliwość ucieczki, nie? Box z Bedrocka to wydaje mi się, że jest za mocna rzecz i... No jest duża szansa, że S wygra i potem wiecie, będą jakieś spiny do mnie, że faworyzacja twórców i w ogóle. Grubsza ściana z Opsa? No jak? Pięć, przecież pięć warstw to jest dużo. To jest naprawdę dużo. To nie, to nie było tak prosto uciec z tego. Dobra, i tu zrobimy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, łatam tą ścianę. Dobra, zrobimy jeszcze jedno to tepnięcie. Załatam tą ścianę. O, chyba się dobrze zrobiło. Dobra, set obsidian.